Cześć, witam Was ze Szpiglasowego Wierchu i chciałbym opowiedzieć Wam tradycyjnie panoramę z tego miejsca. Przede mną centralnie widzimy najwyższy szczyt w całości położony w Polsce, czyli Kozi Wierch. No i w prawo i w lewo od niego ucieka nam Orla Perć. W prawo szczytów widzimy troszkę mniej znaną perspektywę na granaty. Widzimy Wielką i Małą Buczynową Turnię. Tam gdzieś grań dalej ucieka w stronę Przełęczy Krzyżne. Wyłaniają się jeszcze dwa szczyciki Waksmundzkiego Wierchu i Koszystej. Z kolei w drugą stronę, czyli w lewo, Orla Perć spada nam w dół na taki bezśnieżny szczyt. I tutaj jest najtrudniejszy fragment tej Orlej Perci. Mamy tutaj sławną drabinkę na zamarłą turnię. Dalej grań wiedzie przez Mały Kozi Wierch na przełęcz Zawrat, która jest bardzo znana, z pięciu stawów dosyć łatwo dostępna. Tutaj widzimy, że jest mocno zaśnieżona, natomiast od strony hali gąsienicowej dostać się na nią jest dużo, dużo trudniej. Dalej trzy turnie, czyli Zawratowa, kolejna to jest niebieska z takimi białymi skałkami. Jest to pamiątka po sławnym obrywie, który tutaj kilka lat temu się zdarzył. Do tej pory mamy zamknięty szlak między właśnie Świnicą a Zawratem. No i kolejna turnia to jest turnia gąsienicowa. No i szczyt Świnicy, najwyższy w otoczeniu hali gąsienicowej. Tutaj widzimy, że grań spada gwałtownie w dół na wierzchołek Walentkowego Wierchu. W oddali widzimy już kopulaste szczyty, tutaj akurat Czerwonych Wierchów. Widoczne jest Kopa Kondracka, Małołączniak, Krzesanica i gdzieś schowany w oddali Ciemniak. Dalej grań mocno spada w dół na Tomanową Przełęcz Polską. No i dalej trzy bardzo znane szczyty z poprzednich panoram, czyli Tomanowy Wierch Polski, Smreczyński Wierch, no i ten szczyt z taką głęboką rozpadliną, po której możemy zawsze go poznać, to jest szczyt Kamienistej. Z tyłu za Kamienistą wznosi się najwyższy szczyt Tatr Zachodnich, czyli Bystra, natomiast po prawej stronie od Kamienistej widzimy bezśnieżny wierzchołek szczytu, który poznaliście w poprzednim tygodniu, kiedy panorama była prezentowana właśnie ze Starorobaciańskiego Wierchu. Tutaj centralnie przed nami widzimy masyw Kop Liptowskich, no i ta wielka, głęboka dolina, którą tutaj widzimy, jest to Dolina Koprowa, która kończy się górnymi piętrami, które nazywamy Doliną Ciemnosmreczyńską. Widzimy tutaj odmienny charakter Tatr Zachodnich. Zbudowane są one w przeważającej większości ze skał metamorficznych, z gnejsów i łupów krystalicznych, stąd właśnie ten taki kopulasty charakter.
Tutaj widzimy, pojawia nam się mur Hrubego, czyli bardzo znacząca grań. No i to są oczywiście Tatry Wysokie Słowackie. Kulminuje ten mur w szczycie Hrubego Wierchu. Z kolei plan wcześniej widzimy tak zwany pośredni chrbat, czyli pośredni wierszyk, który kończy się w wierzchołku Koprowego szczytu. Kolejne wierzchołki, które teraz nam się pokazały, to jest Cubryna i Mięguszowiecki Szczyt Wielki, które pięknie widać z nad Morskiego Oka. Z tej perspektywy niepozornie w dole widzimy Mnicha, no a szczyt z charakterystyczną rysą, skąd nazwa, to oczywiście najwyższy szczyt w Polsce, czyli Rysy. Z tyłu za nią Wysoka, z kolei z lewej strony widzimy
Niżnie Rysy.
W oddali widoczny Staroleśny szczyt, widoczna Mała Wysoka. Dalej grań idzie nam przez Świstowy szczyt. Kolejne szczyty, które tu widzimy, to jest Jaworowy, Małolodowy, no i taki wielki szczyt z takim korytem, to jest wierzchołek Lodowego. Pod chmurką znajduje się z kolei taki ostry szczyt kołowego szczytu. No w oddali widzimy Tatry Bielskie z Płaczliwą Skałą czy Hawraniem. Natomiast jak zajrzymy teraz do Doliny Rybiego Potoku, to widzimy dwie misy ogromnych stawów, czyli Morskiego Oka, w tym momencie pokryte lodem. No i widzimy też czarny staw pod Rysami. No i tutaj wgląd do Dolinki za Mnichem. No i panoramę kończą nam stoki Miedzianego. Dziękuję bardzo za uwagę i życzę miłego oglądania kolejnych panoram.